Hans Christian Andersen. Na podwórku. Kaczka ta pochodziła z Portugalii. Inni powiadali, że z Hiszpanii, ale to wszystko jedno, nazywano ją portugalską kaczką. Znosiła jaja, potem ją zarżnięto i upieczono. Tak brzmi jej życiorys. Wszystkie kaczątka, które wykluły się z jej jajek, nazywano Portugalczykami. A to także coś znaczy. Teraz z całej rodziny pozostała już tylko jedna kaczka na tym podwórzu, na którym prócz kaczek były i kury i gdzie puszył się w swej dumie kogut. Drażni mnie swym głośnym pianiem, mówiła Portugalka. Trzeba mu jednak przyznać, że jest piękny, mimo że nie jest kaczorem. Mógłby się co prawda trochę hamować, ale powściągliwość to trudna sztuka. Wskazuje ona na wyższe wykształcenie. Takie wykształcenie, jakie mają ptaszki śpiewające na lipie u sąsiada. Jakże ślicznie śpiewają. Jest coś wzruszającego w ich pieśni. Nazywam to Portugalią. Gdybym miała takiego ptaszka, byłabym dlań najczulszą, najlepszą matką. Mam to już we krwi, w mojej portugalskiej krwi. W chwili, gdy to mówiła, z dachu spadł mały ptaszek. Kot napadł na niego, ale ptaszek mu się wyrwał i zleciał na podwórko ze złamanym skrzydełkiem. To wygląda na sprawkę tego szkaradnego kota. Znam go doskonale z czasów, gdy sama miałam pisklęta. Że też takim stworzeniom pozwalają żyć i łazić po dachach. Sądzę, że w Portugalii nie mogłoby się coś podobnego zdarzyć. I litowała się nad małym ptaszkiem, a inne kaczki nieportugalskiego pochodzenia również się nad nim litowały. Maleństwo, mówiły, otaczając ptaszka. Nie potrafimy co prawda śpiewać, ale posiadamy wewnętrzny rezonans, czy jak się to nazywa, i czujemy śpiew nawet wtedy, gdy o tym nie mówimy. A ja właśnie będę o tym mówiła, rzekła Portugalka. Chcę coś uczynić dla tego maleństwa, gdyż to jest obowiązkiem każdego z nas. To mówiąc, weszła do koryta z wodą i tak pluskała na ptaszka, że o mało się nie utopił w tej chlapaninie. Ale miała przecież najlepsze zamiary. Oto jest dobry uczynek, mówiła. Wszyscy mogą brać przykład ze mnie. Ćwir, powiedział ptaszek. Trudno było mu się otrząsnąć, gdyż jedno skrzydełko miał złamane, ale ocenił dobre chęci i powiedział: Pani jest taka dobra.
Nie pragnął jednak więcej tej dobroci. Nigdy nie myślałam o dobroci mego serca, powiedziała kaczka, ale to wiem, że kocham wszystkich moich bliźnich z wyjątkiem kota. Nie można chyba ode mnie wymagać, żebym go kochała. Pożarł dwoje moich dzieci. Ale proszę bardzo być tu jak u siebie w domu. To wcale łatwo. Ja sama jestem z obcych stron. Możesz to poznać po moim zachowaniu i upierzeniu. Mój kaczor jest tutejszy, innej niż ja krwi, ale nie szczycę się moim pochodzeniem. Sądzę, że z całego podwórza najlepiej potrafię cię zrozumieć. Ma portulakę w gardzieli, powiedziało jedno z małych kaczątek, znane ze swego dowcipu, a wszystkie zwykłe kaczki uważały, że portulaka to świetny dowcip. Brzmi jak Portugalia i jest bardzo śmieszne. Kaczki trącały się więc skrzydełkami i mówiły: Hi, hi, jakie to zabawne! A potem zajęły się ptaszkiem. Portugalka ma co prawda dar wymowy, mówiły, ale my, chociaż nie umiemy tak pięknie mówić, współczujemy ci tak samo jak ona. Jeżeli coś zrobimy dla ciebie, nie będziemy o tym gadały. A to przecież daleko ładniej. Masz śliczny głos, powiedziało jedno z najstarszych kaczątek. Rozkoszna musi być świadomość, że się innym sprawia przyjemność. Ja sama się nad tym nie znam i dlatego wolę trzymać dziób zamknięty, zamiast, jak się to innym często zdarza, mówić głupstwa. Nie męcz go, powiedziała Portugalka. Potrzebny mu jest spokój i opieka. Ptaszku, czy chcesz, abym cię jeszcze raz opłukała? Ach nie, wolę być suchy, prosił ptaszek. Mnie tylko pomaga kuracja wodna, powiedziała Portugalka. Rozrywki też dobrze robią. Zaraz przyjdą tu z wizytą kury z sąsiedztwa. Są tam dwie chińskie kury, które chodzą w spodniach i są wykształcone. Importowano je, co dodaje im szacunku w moich oczach. Przyszły więc kury i przyszedł kogut, a był dziś tak uprzejmy, że powstrzymał się od wszelkiego grubiaństwa. Jesteś prawdziwym śpiewakiem, powiedział. Potrafisz wydobyć wszystko, co tylko można, z tak małego głosiku. Ale przydałoby się coś z lokomotywy w twoim głosie, żeby ludzie słyszeli, że jesteś mężczyzną.
Obie Chinki stały, olśnione widokiem małego ptaszka. Był taki wymokły po prysznicu, że przypominał chińskie kurczątko. On jest zachwycający! Mówiły i zaczęły z nim rozmawiać. Wymowa ich z naciskiem na p była wymową wytwornych Chińczyków. Mówiły szeptem. Należymy do tegoż rodu, co pan, mówiły. Kaczki, nawet Portugalki, należą, jak pewnie pan spostrzegł, do ptaków pływających. Nie zna pan nas jeszcze, zresztą któż nas tu zna? Czy kto zadaje sobie trud, aby nas poznać? Nikt, nawet spośród kur. Ale my jesteśmy stworzone do tego, by siedzieć na wyższej grzędzie niż większość kur. Nic sobie z tego nie robimy. Nauczyłyśmy się zachowywać milcząco wobec tych, którzy nie postępują wedle naszych zasad. Idziemy własną drogą i staramy się wynajdować zawsze najlepsze strony i mówić tylko o dobrym, choć niekiedy trudno jest pojąć, gdzie się to dobro znajduje. Prócz nas i koguta nie ma na podwórku ani jednej istoty uzdolnionej, a uczciwej. Nie lepiej jest z kaczkami. Ostrzegamy pana, ptaszku. Niech pan nie ufa tej z obciętym ogonem. Jest podstępna. Tamta pstrokata z pręgą na skrzydłach jest kłótliwa. Musi mieć zawsze ostatnie słowo, a nigdy nie ma racji. Ta tłusta kaczka wszystkich obgaduje, a to nie zgadza się z naszym zwyczajem. Jeżeli nie można powiedzieć o kimś czegoś dobrego, to lepiej nie otwierać dzioba. Portugalka jest jedyną, która posiada trochę ogłady i z którą można obcować, ale jest gwałtowna i mówi za dużo o Portugalii. Co też mogą szeptać te Chinki? Powiedziały kaczki. Nudzą nas, nigdy z nimi nie rozmawiamy. Nareszcie zjawił się kaczor. Wziął ptaszka za wróbla. Nie potrafię ich rozróżnić, powiedział. A zresztą, czy to nie wszystko jedno? Jedne i drugie są jak pozytywki. Skoro je się ma, no to się je ma. Nie zwracaj pan uwagi na to, co on mówi, szepnęła Portugalka. On zna się doskonale na interesach, a interes przede wszystkim. Ale teraz muszę się udać na spoczynek. Muszę o siebie dbać, żeby być tłustą, gdy przyjdzie chwila zabalsamowania wśród jabłek i śliwek.
Położyła się w słońcu, przymrużyła jedno oko. Ułożyła się tak dobrze, była sama tak dobra, że i spała dobrze. Mały ptaszek poruszył złamanym skrzydełkiem, przytulił się do opiekunki. Słońce grzało przyjemnie i było mu także dobrze. Kury z sąsiedztwa chodziły naokoło i grzebały. Właściwie przyszły tu jedynie w poszukiwaniu pożywienia. Chinki odeszły pierwsze, a za nimi inne. Małe, dowcipne kaczątko powiedziało, że Portugalka będzie wkrótce spisklęciałą kaczką, a inne kaczki śmiały się serdecznie. Spisklęciała kaczka, jakie to zabawne. Potem powtarzały sobie jeszcze pierwszy dowcip, Portulaka. Było to bardzo zabawne, a potem udały się na spoczynek. Gdy leżały już tak z godzinkę, na podwórze wyrzucono coś do jedzenia. Upadło to z takim hałasem, że całe ptactwo się obudziło i zatrzepotało skrzydłami. Obudziła się też Portugalka. Przewróciła na drugi bok i przy tym z całych sił przygniotła ptaszka. Ćwir, powiedział. Tak mocno mnie pani przygniotła. Dlaczego leżysz mi na drodze? Spytała. Nie trzeba być takim delikatnym. Ja też mam nerwy, a nigdy jeszcze nie jęknęłam ćwir. Proszę się nie gniewać, powiedział ptaszek. To ćwir wymknęło mi się z dziobka. Portugalka nie zwracała już na niego uwagi, bo rzuciła się na jedzenie. Gdy się najadła i położyła na nowo, ptaszek chciał jej zrobić przyjemność i zaśpiewał. Tra-la-la-la-la, całym sercem twój, zanucę śpiew mój i polecę w dal, tra-la-la-la-la. Chcę teraz odpocząć po jedzeniu, powiedziała. Musisz się przystosować do zwyczajów tego domu. Chcę spać. Mały ptaszek był ogromnie zmieszany, bo chciał przecież najlepiej. Gdy kaczka obudziła się, ujrzała go przed sobą z małym ziarnkiem w dziobku. Ptaszek znalazł to ziarnko, a teraz złożył je u jej stóp. Ale kaczka nie wyspała się, więc była oczywiście w niedobrym humorze. Możesz to dać jakiemuś kurczątku, powiedziała. Dlaczego nie odczepisz się ode mnie ani na chwilę? Czy pani się na mnie gniewa? Cóż ja zrobiłem? Zrobiłem? Nie jest to najwykwintniejsze wyrażenie. Chciałabym ci zwrócić uwagę.
Wczoraj słońce świeciło tu tak jasno, a dzisiaj jest ponuro i smutno, powiedział ptaszek. Jestem bardzo zmartwiony. Nie umiesz widocznie obliczać czasu, odparła Portugalka. Dzień się jeszcze nie skończył. Nie stój tak głupio na miejscu. Pani patrzy na mnie tak gniewnie, jak tamta para oczu, gdy spadłem z dachu na podwórko. Bezwstydny! Zawołała kaczka. Teraz porównuje mnie do kota, do tego drapieżnika? O nie! We mnie nie ma ani jednej kropli złej krwi. Zajęłam się tobą i nauczę cię dobrych manier. I tak mocno dziobnęła ptaszka w głowę, że padł martwy. Co to jest? Zawołała. Czyżby nie mógł tego znieść? W takim razie nie był stworzony dla tego świata. Byłam mu jak matka rodzona. Wiem o tym z pewnością. Przecież mam serce. Kogut z sąsiedztwa wsunął głowę i zapiał silnie jak lokomotywa. Zadręczysz mnie swoim pianiem, zawołała. Jesteś wszystkiemu winien. Ptaszek stracił swoją głowę, a ja jestem bliska utraty mojej. Niewiele jego głowa zajęła miejsca spadając, powiedział kogut. Wyrażaj się pan o nim z większym szacunkiem, odparła Portugalka. Miał głos, umiał śpiewać i był wysoko wykształcony, był miły i łagodny, a takim wypada być zarówno zwierzętom, jak tak zwanym ludziom. Wszystkie kaczki zebrały się wokoło nieżywego ptaszka. Kaczki żywią namiętne uczucia zarówno wówczas, gdy zazdroszczą, jak i gdy współczują. Ponieważ tu nie było czego zazdrościć, więc współczuły. Współczuły także obie Chinki. Takiego ptaszka nie będziemy już nigdy miały wśród nas. Był prawie jak Chińczyk. Mówiły i płakały głośno, że aż płacz ich przechodził w gdakanie. Inne kury też gdakały, ale kaczki miały najbardziej zaczerwienione oczy. Mamy serce, mówiły. Tego nikt nam nie odmówi. Serce? Mówiła Portugalka. Tak, mamy serce, prawie tyle, ile go mają w Portugalii.
Należy wreszcie pomyśleć o żołądku, powiedział kaczor. To jest najważniejsze. Cóż z tego, że jedna z pozytywek się zepsuła. Mamy ich i tak dosyć. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do bajkowego słuchowiska.